Moja przyszłość wiąże się z wyzwaniami oraz nauką. W przyszłości chciałabym pomagać ludziom, a że bardzo interesuję się medycyną, chciałabym zostać ratownikiem medycznym. Praca na tym stanowisku wymaga precyzji, zwinności oraz wiedzy. W końcu tu chodzi o ludzkie życie, które jest najważniejsze. Chciałabym być ratowniczką, która cechuje się odwagą, odpowiedzialnością, chęcią niesienia pomocy oraz niezwykłym opanowaniem. Jednak przyszłość to nie tylko kariera. Dla mnie ważna jest również rodzina. Marzę o kochającym mężu, dwójce dzieci oraz przepięknym mieszkaniu z ogrodem. Chciałabym, aby moje dzieci się kształciły w dobrych szkołach, aby niczego im nie brakowało. Jednak zanim założę rodzinę, chciałabym zwiedzać świat, pomagać potrzebującym i biednym, ponieważ wszyscy zasługują na godne życie. Właśnie w ten sposób wyobrażam sobie swoją przyszłość. Dziękuję.